Tak się kurczę moim wściekłem przy tym. Że to po prostu... Nawet nie możecie sobie tego wyobrazić. No kurde, oni mają H P! Mówiłem, że to są agenci specjalni. Dobra. Co? Jak to kurczę możliwe? Chwila. Kurczę, zabić mnie nie umiecie w takim momencie. Jesteście ciency. Kurczę, po prostu nie wierzę w to, jak ja po prostu dobry jestem. Wystarczyło Key Unlockera czy czegoś tam użyć. A się zastanawiam, jak to zrobić. Taka hała i hańba. Dobra, automatycznie lecę z kolejnym poziomem, czyli szóstym. Fotograf satelitę. Obtain telemetric data. Retrieve satellite Circuity. Mam jakąś y, tego, trajektorię satelity przywrócić, czy co? I nie zabijać naukowców. Gdybym wiedział, jak to wszystko wykonać. O, niby wygląda ładniej. O, ten poziom już troszeczkę ładniej wygląda z F P S-ami. siedem i pół minuty. Jaki dobry! No nie! Co? Jak oni to robią? Pick up keycard. Jest keycard. O!
Nie ma, nie przyjmuję już tych waszych niezwykłych trików. Ja, tu może coś było. Coś mam przy komputerze zrobić na pewno. Kur. Nie wiem, czy przeżyję. Bo mnie nieźle mnie tam na początku rządzili. Łatwo poszło. Ha! Co tam wybuchło? O kur! No nie przeżyję. No ilu? Nie! Nie wiem, wciskam wszystko w B. Coś zebrałem pożytecznego? Keycard. Yy, co to? Kur. Nie cierpię tego. Kamera, aha. Co to jest plastiku? Nie, nie żyję, po prostu nie żyję. Patrzcie! Myślałem, że tak się coś... No ilu? No nie! Teraz ten z tyłu mnie zestrzeli. Kur, nie ma kamizelki, no ludzie, wy to se żarty już robicie. Przecież teraz to już mnie zabije. Zresztą nie mam opcji w przeżyciu. Przecież to jest rzeźnia. O, chociaż D. Wiecie co? Nie, ja to zrobię, ale teraz na easy. No przecież bez kamizelki nawet. Jak po prostu? Jeszcze? Ej, czasu nie mam. To jest dziwne.
Czemu czasu nie ma? Dobra. U. Jedzie. No ja nie wierzę, ilu ich tu musi być! <laughs> Ale głupcy biegali wokoło. Ej, tu była kamizelka. Ej, please ludzie, nie mówcie, że jak grałem na normalnie, to tu była kamizelka. Nie mówcie mi tego. No chodźcie. A co? Kur. Teraz masz się u mnie przegięte. Dziwne, wydawało mi się, że czas. Nie wiem, czy to jest jakiś czy po prostu, nie wiem, coś mi się tak wydaje. A ten co się tak ogląda? Nie, no ludzie! Ja to miałem wyżyć normalnie. No kurczę, otwieraj te drzwi, bo on... Nie wiem, po co mi te wszystkie keycardy. Jest ich tu strasznie dużo. Bo jakaś leży. A dat. Dat? Po co? Co jest? Ej, ej, jak mam zrobić to zdjęcie? Jak patrz, dwie kamizelki. Chyba tego ominąłem. I naprawdę ludzie, ja to miałem na normalu zrobić, tak? To ja dziękuję bardzo. O!
Może to jest ten satelita? Ej, poważnie, ile tego? Kur... O! O, to jest ten satelita. No to pięknie. I tyle, tak? To ja tylko zakończyć poziom, dobra. Kill him! O kur... Jasny, mnie zabił. Ej, ty! Ej, on pewnie był w części misji jakiejś. Kur, już on tu gdzieś chyba był. A co było po drugiej stronie? Kurczę, fajnie mi zwiała. Pewnie to była część misji na normala. Się założę. Nie no, poważnie. Tu jest jeszcze jeden skubany. To było zbyt proste. To poważnie. O, winda! I zapomniałem, że gdziekolwiek indziej jeszcze były windy. No, udało się. Na easy dopiero. Target trzy. E. Chwileczkę. Telemetric data. A, no to B pewnie zrobiłem, ale C pewnie mi się nie udałoby wykonać. Nawet gdyby. Dobra, na razie tyle. Miejmy nadzieję, że laptop się wkrótce naprawi i miejmy nadzieję, że te dwa filmy nagrane z Frapsa wam na, na razie wystarczą. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie.